Dzień dobry, witam Państwa tym razem z drogi w nieco innych okolicznościach, ale też film nieco inny. Nie będzie to przegląd tego, co zmieniło się w prawie w ostatnich dniach, natomiast chciałem się podzielić wrażeniami z konferencji, na której miałem okazję i dużą przyjemność być wczoraj. Był to wykład pana profesora Wojciecha Zalewskiego, który jest dziekanem Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego. Był też moim promotorem na drugich studiach z zakresu podatków, które robiłem po prawie. To jest moje, że tak powiem, druga dziedzina wiedzy, którą dysponuję. I pan Zalewski właśnie był moim promotorem wtedy pracy magisterskiej. Wykład wczorajszy zatytułowany był Kontrologia, myślnik, przyszłość prawa karnego i kryminologii, ze znakiem zapytania, ponieważ sam wykład był poprowadzony w takiej formie, że pan dziekan postawił bardzo dużo pytań, na które odpowiedzi nie zawsze udzielał, ale to był celowy zabieg, to nie był jakiś tam brak, tylko po prostu pan profesor chciał, aby słuchacze tego wykładu sami zastanowili się, sami poddali się refleksji, bo i tematyka bardzo i aktualna, i też sięgająca nie tylko samego prawa i jego treści, ale też filozofii stanowienia prawa, tego jak prawo powinno wyglądać, funkcjonować, jakie powinny być wartości, których ono broni i w jaki sposób osiągać to, żeby to prawo było respektowane. Na początku pan profesor zacytował pytania, które pojawiały się już od dawna, to znaczy, czy prawo karne przypadkiem nie stanowi jakiegoś narzędzia represji przeciwko mniejszości stosowanego przez większość. Drugim takim pytaniem było, czy już bezpośrednio związanym z tematyką wykładu, czy kontrola, nadkontrola później, bo ta kontrola się przecież rozwija, rzeczywiście może stanowić coś, co spowoduje zmniejszenie ilości przestępstw, czy wręcz przeciwnie, ta nadkontrola zwiększy przestępczość. Przeprowadzane są przecież statystyki przestępczości, raz ona się zwiększa, raz zmniejsza, ale też myślę, że tutaj istotnym aspektem, to już moja refleksja, nie wynikająca bezpośrednio z wykładu, jest to, że przybywa nam ustaw, przybywa nam regulacji, przybywa nam też przepisów karnych w tych ustawach, a skoro czyn, który dzisiaj jeszcze przestępstwem nie jest, jutro może się nim stać, to z automatu tych przestępstw jest coraz więcej popełnianych, bo nowe zachowania, nowe czyny stają się czynami przestępczymi i za takimi uznawane. Jeżeli chodzi o te problemy kontroli, no to prawo karne na pewno stanowi nie tylko wyraz represji czy odpłaty, ale też właśnie kontroli, no bo takim przykładem może być system dozoru elektronicznego, zwany powszechnie przez społeczeństwo aresztem domowym, a jest to przecież rodzaj jednak odbywania kar pozbawienia wolności, ale takiej pozbawienia wolności wolnościowego bym powiedział, tak? Bo osoba skazana jest w domu, oczywiście ma ograniczenia, ten dom może opuszczać tylko w określonych godzinach, no ale jest też poddana ciągłej kontroli, ma na nodze taką elektroniczną bransoletkę w domu, czujnik i kiedy tylko opuszcza dom, no to odpowiednie organy policji dowiadują się o tym. Jeżeli przekracza godziny, w których ma zezwolenie na opuszczanie domu, to wtedy te organy reagują. Tak więc to jest rodzaj tej kontroli. Kontrolą jest też niewątpliwie, bo ta kontrola jest rozproszona. Teraz mówimy o kontroli ze strony organów państwa, ale kontrola jest rozproszona. Przykładem mogą być zbierane dane na nasz temat przez przecież bardzo różne organizacje, różne spółki przedsiębiorców, bo na przykład firmy ubezpieczeniowe przecież zbierają dane o kierowcach, tak? I stają się elementem tego rozproszonego systemu kontroli, a jednocześnie systemu prewencji przeciwko popełnianiu przestępstw, bo jazda bezpieczna, jazda bezkolizyjna czy bezwypadkowa jest promowana obniżeniem składek. Jak przecież nasze dane zbierają też na przykład portale społecznościowe, czy nawet ten portal, za pośrednictwem którego teraz się z Państwem po prostu kontaktuję i na którym nagrywam dla Was ten film. Także te nasze dane są zbierane, to wszystko jest taka rozproszona, ale jednak kontrola, jednak zbieranie danych. Te dane są różnie wykorzystywane, profilowane są informacje i tak możemy przejść do następnego problemu, jakim jest zjawisko, czy wywoływanie może zjawiska paniki moralnej. Panika moralna jest to takie zjawisko, kiedy społeczeństwo zaczyna obawiać się jakiegoś typu przestępstw czy jakiegoś zachowania i po wywołaniu przez media, przez portale społecznościowe, profilowanie wiadomości, po wywołaniu tego stanu paniki moralnej w społeczeństwie akceptowalne są zmiany prawa, również te dotyczące prawa karnego, a nawet przede wszystkim. Tutaj jako przykład pan profesor Zalewski wskazał wczoraj Wielką Brytanię, w której już kilkadziesiąt lat temu, ale jednak doszło do zmiany przepisów w taki sposób, że odpowiedzialnością karną zostały objęte osoby, które skończyły lat 10. A wszystko na podstawie jednego przypadku, kiedy dwóch dziesięciolatków zabiło młodszego kolegę i społeczeństwo zaakceptowało taką zmianę, żeby dziesięciolatek już mógł odpowiadać karnie. Więc zjawisko paniki moralnej i też wchodzące w zakres jednak kontroli, tak? Bo trzeba kontrolować te emocje społeczne, żeby takie emocje potem móc wywołać. Najpierw kontrola, potem wpływanie na nie. Ciekawym zjawiskiem jest też to, że zdaniem pana dziekana bardzo system prawa karnego, ten system kontroli ma charakter takiej rozwijającej się sieci. Tutaj pan Zalewski wspomniał o tym, iż początkowo stworzono rejestr przestępców seksualnych, ale przecież nie wiadomo, jakie rejestry jeszcze zostaną stworzone w przyszłości. One mogą się rozwijać, mogą dotyczyć już nie tylko przestępców, ale też osób, które są podejrzewane o to, że mogą kiedyś popełnić przestępstwo, nie wiem, na przykład ze względu na to, że pochodzą z rodzin dysfunkcyjnych albo ze względu na środowisko, znajomych. No tu można spodziewać się bardzo dużych zmian w prawie w przyszłości i dlatego trzeba się bardzo dobrze i bardzo wnikliwie przyglądać temu, jak to prawo się zmienia. Padło też pytanie, na które warto poszukać odpowiedzi, czy system prawa karnego, prawo karne jako takie, nie staje się pomału też elementem zarządzania ryzykiem, całego systemu tego zarządzania ryzykiem, albowiem tutaj należy zwrócić uwagę na to, że pojawia się w kodeksie karnym coraz więcej różnych środków karnych, zakazy zbliżania się do określonych osób, zakazy określonych zachowań, które sąd może nałożyć, zakazy stadionowe, zakazy prowadzenia pojazdów. Przecież wszystkie te środki karne tak naprawdę mają na celu to, żeby w przyszłości dana osoba nie popełniła podobnego przestępstwa. Czyli mamy więc do czynienia z sytuacją, w której prawo karne staje się rzeczywiście elementem tego systemu zarządzania ryzykiem. Kolejna rzecz, która wydaje się być bardzo ciekawa, to już może nie z filozofii prawa, ale z takich faktów interesujących, są dane dotyczące tak zwanego współczynnika pryzonizacji. To jest taki współczynnik, w którym wskazuje ilość osób osadzonych w więzieniach na 100 tysięcy mieszkańców danego państwa czy danego terenu. I tak dla Unii Europejskiej ten współczynnik wynosi około 100, chyba dokładnie 102,5, jeżeli się nie mylę. Natomiast dla Polski około 190, a więc u nas w naszym państwie jest prawie dwukrotnie więcej osadzonych niż w Unii Europejskiej na 100 tysięcy obywateli. Moim zdaniem wynika to z pewnej filozofii prawa, która jest u nas stosowana, jednak u nas prawo jest bardzo represyjne, mało liberalne, to też widać na przykład po ilości szczepień obowiązkowych, które są w Polsce, a które są na Zachodzie.
gdzie współczynnik wyszczepialności też jest bardzo duży, no ale u nas nad tym obowiązkiem, nad przestrzeganiem tego obowiązku jednak czuwa ten rygor administracyjno-prawny, czego w innych państwach nie ma. Natomiast to jest statystyka tylko osób osadzonych, tak? Nie wszystkich, którzy są poddani represji karnej, bo współczynnik pryzonizacji nie obejmuje na przykład osób skazanych na karę pozbawienia wolności w zawieszeniu, tych, którzy przebywają właśnie we wspomnianym wcześniej dozorze elektronicznym, a więc mówimy tu tylko o osobach osadzonych. Ale żebyście Państwo nie myśleli, że w Polsce jest pod tym kątem jakoś najgorzej, czy bardzo źle wręcz, no to można podać dane ze Stanów Zjednoczonych, tam ten współczynnik wynosi aż 730, a więc prawie czterokrotnie więcej niż w Polsce, ponad siedmiokrotnie więcej niż w Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o ten wykład, o te pytania, jeszcze na zakończenie, po samym wykładzie miała miejsce krótka dyskusja, w której brali udział też słuchacze. I podczas wykładu padło takie stwierdzenie, iż często właśnie tak jak mówiliśmy o tej panice moralnej, zdarza się, że właśnie prawo karne tworzone jest na podstawie jednego tylko przypadku, czy jakiejś sytuacji konkretnej, wtedy dopiero okazuje się, że potrzebne są zmiany w tym prawie. I tu jeden ze słuchaczy zapytał, czy tak nie było zawsze, tak? Czy to po prostu nie jest może tak, że teraz zjawisko jest nasilone, albo być może nawet nie nasilone, tylko bardziej widoczne ze względu na rolę mediów. Natomiast czy zawsze tak nie było, że przepisy karne były stosowane, były tworzone, przepraszam, właśnie w oparciu o jakieś jednostkowe przypadki? I tutaj taka moja krótka refleksja, myślę, że zawsze tak było, bo na przykład normalny człowiek nie jest w stanie sobie wymyślić, że można wykorzystać seksualnie dziecko. Dopiero kiedy okazało się, że są ludzie, którzy tak robią, trzeba było zacząć za to karać. Też taki przypadek znany może prawnikom, natomiast myślę, że jako anegdotę warto Państwu opowiedzieć. Bodajże w Wenecji to było, nie chcę tutaj miasta zmienić, wtedy jeszcze prawo w każdym mieście, bo to czasy zamierzchłe, w różnych miastach były różne prawa. Był taki zapis, który mówił, że w trakcie oblężenia miasta nie wolno studentom w masce wchodzić na mury obronne. Więc, <laughs> jak się zapewne wszyscy Państwo domyślacie, ten zapis nie wziął się z niczego, tylko studenci musieli jakąś taką maskaradę tam w czasie oblężenia urządzić.
Jeszcze jako ciekawostkę rzecz, która padła na tym wykładzie, została powiedziana. Mogę tylko dodać, że jest bardzo wiele przestępstw, które nie są objęte w ogóle systemem wymiaru sprawiedliwości, które w ogóle tam nie trafiają. Otóż szacuje się, że mniej więcej 70% przestępstw przeciwko mieniu i 90 aż procent przestępstw seksualnych w ogóle nie jest zgłaszana organom ścigania, a więc bardzo dużo. A zwróćmy uwagę na to, że też prokuratury, sądy i tak są bardzo mocno obłożone pracą, więc gdybyśmy zgłaszali te wszystkie przestępstwa, to mogłoby dojść do załamania tego systemu. Natomiast oczywiście proszę mnie źle nie odebrać, nie namawiam nikogo, żeby ukrywał to, że został jakimś tam przestępstwem pokrzywdzony. Po prostu widzę to, jak to wygląda z praktycznego punktu widzenia. Na zakończenie chciałbym podziękować przede wszystkim panu profesorowi Zalewskiemu za znakomity wykład, organizatorom, czyli Wydziałowi Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego, Kołu Naukowemu Prawa Karnego, właśnie działającemu na tym wydziale. Wykład był znakomity, był prawdziwą ucztą intelektualną, a co najważniejsze, zostało po nim wiele pytań, nad którymi sam jeszcze się zastanawiam, które sam chciałbym poszukać odpowiedzi, przeanalizować, a więc chyba o to chodzi, tak, żeby wykłady, żeby nauka prawa, szczególnie tej, mówię, filozofii prawa, bo to ten wykład był niewątpliwie z pogranicza takich dziedzin aksjologii prawa, żeby dawały do myślenia, żeby z jakąś refleksją pozostawiały słuchacza i myślę, że właśnie to udało się osiągnąć, także jeszcze raz wielki szacunek, wielkie podziękowania dla wszystkich organizatorów. A na zakończenie chciałbym powiedzieć jeszcze dzisiaj wieczorem tutaj na swoich stronach zamieszczę odnośnik do filmu, w którym moja żona recenzuje moją książkę Honorem naszym jest wierność. To jest książka zupełnie nieprawna, poświęcona kibicom Gwardii Koszalin, ich historii. Składa się z kilku wywiadów z przedstawicielami różnych pokoleń, pamiętających różne czasy na Gwardii, a jutro oczywiście tradycyjny przegląd prawny, czyli to, co w prawie zmieniło się w minionym tygodniu. Cóż więcej mogę dodać? Dziękuję bardzo. Podzieliłem się z Państwem refleksją, jakimiś swoimi przemyśleniami. Zapraszam do komentowania, jeżeli ktoś chciałby na ten temat czy na inny zadać jakieś pytania, oczywiście w komentarzach do filmu bardzo proszę, na wszystkie chętnie odpowiem. Dziękuję bardzo i do usłyszenia już jutro.